Hejka, kochani.
<laughs> Tu Mum Cafe.
Co?
Nic. Po prostu przyjechałyśmy tutaj na wschód słońca. A widzicie to słońce?
Widzimy piękną mgłę i pustą plażę. Słuchajcie, udało nam się trafić, że nie no, ktoś tam się kręci. No nie jest tak pusto.
Nie no, przechodzą ludzie.
Ale przynajmniej nikt się nie opala.
Nikt się nie opala. Jest godzina przed 7 rano, 6:40 się.
Ja wam pokażę. 6:47, jesteśmy na plaży.
Wstałyśmy o godzinie 5.
A my, słuchajcie, przyszliśmy tak wcześnie rano, żeby właśnie podziwiać <laughs> ten piękny wschód słońca, którego nie widzicie i my też nie widzimy. A zaraz uciekamy na pyszne śniadanko do naszego hotelu. A jaki to jest hotel, no to dowiecie się już za chwilę.
A teraz jeszcze możecie sobie po prostu popatrzeć na tą puściutką plażę. No i nie udało się nam ze wschodem słońca, gdyż więcej jest mgły niż tego słońca.
No ale słońce też, wiesz, weszło, zeszło <laughs> już jakieś 2 godziny temu, nie?
O,
A nie o 7. O 7 to chyba zimą byśmy musiały przyjść.
tak, ale jak wstałyśmy o 5, to też była mgła. Nie było po prostu, no może i tak, może była mniejsza.
Ale nie taka jak teraz.
Ale my musimy teraz gonić, bo już nam zaraz śniadanko stygnie, jajeczka stygną. <laughs> Musimy gonić na śniadanko, a wy oglądajcie dalej.
No i co? I przyszliśmy, słuchajcie, do naszego hotelu.
Jesteśmy.
Słuchajcie, w dzisiejszym...
<clears throat> Aż się normalnie zadławiłam.
Co? Nie, po prostu padłaś z wrażenia, jaki mam piękny pokój. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie chcielibyśmy wam pokazać hotel, który wybrałyśmy właśnie na weekend w Kołobrzegu. Kto nie widział filmu z Kołobrzegu, no to był tydzień temu. Najwyraźniej nie zostawił subskrypcji z dzwoneczkiem, skoro nie widział takiego filmu, więc proszę to w tym momencie nadrobić. To jest ten moment. No i koniecznie obejrzeć właśnie film z naszej wizyty w Kołobrzegu. A w dzisiejszym filmie pokazujemy wam właśnie ten pokój, który wybrałyśmy na nasz nocleg. My się właśnie w tym pokoju znajdujemy. Także od razu widzicie, że mamy tutaj kanapę.
Kanapę oczywiście sobie złożyłyśmy, żeby nam było lepiej i wygodniej usiąść, bo jest naprawdę wygodna. O, mogę się oprzeć.
A możesz trochę bliżej mnie się opierać?
Wygodna kanapa, kanapa dwuosobowa, że spokojnie dwie chudziutkie osoby się wyśpią spokojnie.
Może chodź bliżej trochę do mnie. Chudziutkie.
Jest jeszcze
Oprócz tego mamy łóżko duże, znaczy to jest właściwie dwa, mamy podwójne, złączone razem.
mniejsze, tak, <clears throat> dwa łóżka połączone, jakby takie jedno wielkie łoże. Oprócz tego jeszcze w pokoju znajdują się dwa foteliki, stoliczek.
No i słuchajcie, no właśnie, no bo pokój mamy dość przestronny, no bo najpierw jak do niego wchodzimy, no to mamy od razu korytarz, na prawo mamy łazienkę, łazienkę bardzo dobrze wyposażoną, no bo mamy żele pod prysznic, mamy suszarkę do włosów, mamy mydełko, papier toaletowy, też jest dość sporo tych rolek, więc wam raczej nie zabraknie, <laughs> Nie będziecie musieli iść do sklepu po papier.
Tak, dużo, dużo papieru.
I jeszcze mamy kolejne drzwi, w których właśnie jest wejście do pokoju. I to jest fajne, że są drugie drzwi. Bardzo mi się to podoba, że właśnie mamy osobno korytarz i drugie drzwi do pokoju. Z takich też udogodnień bym powiedziała, że w pokoju jest też lodówka, co się rzadko zdarza chyba w pokojach hotelowych, że tej lodówki często nie ma.
Mhm. Tak.
No wiadomo, czajnik tutaj jest, ale to już jest raczej chyba standardem. I też rzadko się zdarza w pokojach hotelowych, aby był balkon. A my tutaj ten balkon mamy i mamy właśnie też ładny widok na drzewa i na ogród tropikalny.
Tak.
Ale może jeszcze jeśli chodzi o nasz sam pokój hotelowy, no to tutaj ty nam przygotowałaś, więc może zobaczcie, ty trochę opowiesz o tym pokoju.
Żeby włączyć światełko. O, mamy światełko. Tu mamy szafę, łóżeczko i jakieś tam stoliczki, lampeczki i łóżeczko. I otwieramy balkonik i zobaczmy, jaki mamy widok. Stoliczki. I wracamy do pokoju. Mamy foteliki. Na przywitanie buteleczki z wodą. A tutaj mamy lodóweczkę pusta. I zobaczmy do łazienki. O, jak wygląda łazienka. I jakieś środki do mycia. O, i jakieś kubeczki. Mydełko, papierek i prysznic, ręczniczek i lampeczki. Taki sobie wisi obraz.
Tutaj jeśli chodzi o pokój, no nam się podoba w sumie, fajny.
No i pokój, muszę Wam powiedzieć, że 27 metrów to naprawdę niektórzy mają takie kawalerki, jak ten cały pokój się znajduje.
No, jest dość spory.
Tak.
Słuchajcie, tyle o pokoju, może przejdźmy do tematu właśnie samego hotelu. No właśnie, kierujmy się dalej, powiedzmy Wam może o tym, co my w tym hotelu znajdziemy.
Kierujmy się dalej, do przodu. Oj, dużo tutaj znajdziemy wszystkiego.
W hotelu mamy między innymi dostęp do basenów
Który jest czynny od godziny 8 do godziny 20. Można korzystać na maksa, ile się chce. Ciepła woda, ciepła woda w basenie.
w tych godzinach. Ale słuchajcie, jeśli chodzi o ten basen, no to nie jest to, jest to basen kryty, więc to też jest fajne, że możecie z niego korzystać przez cały rok, więc nawet jak tutaj przyjedziecie zimą w grudniu, no to możecie sobie z tego basenu fajnie korzystać, więc myślę, że jest to super atrakcja właśnie dla osób, które tutaj przyjeżdżają poza sezonem, że właśnie dużo, dużo czasu można sobie w hotelu spędzić. No i też jeśli chodzi o te baseny, to tam też są jacuzzi i tych jacuzzi jest, słuchajcie, 5. Także myślę, że dla Was nie zabraknie. No i w tym jacuzzi też właśnie można się porelaksować, no i właśnie fajnie, że ich jest tak dużo, bo często te baseny są takie, wiesz, sam basen i koniec, nie?
Tak.
A tutaj no naprawdę jest to moim zdaniem bardzo elegancko zrobione i jeszcze to jacuzzi jest też z fajnym widoczkiem. Słuchajcie, ten widok właśnie z jacuzzi macie na ogród tropikalny. Jest właśnie taki fajnie zrobiona przestrzeń, do której też możecie sobie pójść, usiąść na ławeczce, posłuchać mew, które gdzieś tam słychać, no i właśnie popatrzeć na tą roślinność. Więc to też jest takie fajne, niespotykane w hotelach miejsce.
Taki relaks, relaksik.
No taki relaksik.
Taki relaksik, że możemy po prostu z basenu, wchodząc na basen, możemy sobie popatrzeć na tą roślinność.
No tak, ale wychodząc z basenu możesz sobie tam pójść na tą roślinność, albo nawet przed basenem możesz sobie tam pójść, więc bardzo fajnie to jest zrobione, ta przestrzeń.
No, nudzić się z dziećmi nie będziecie. Dla dzieci jest sala zabaw.
No fajnie tą salę zabaw zrobili, nie?
Tak, jest sala zabaw, jest tam pełno takich zabawek dla dzieci, takie gumowe, piankowe i klocuszki, że dziecko nie będzie się nudziło, rodzic może sobie tam usiąść spokojnie, a dziecko sobie pobiega. No i oprócz tego jest jeszcze, chyba że dziecko zostawiamy tam, a idziemy na siłownię.
Tak, bo akurat tuż obok jest siłownia i słuchajcie, ta siłownia jest bardzo dobrze wyposażona. Ja jestem w szoku, ile tam jest różnego sprzętu na tej siłowni. Jak na siłownię hotelową, to jestem pod wrażeniem, naprawdę. Tylko mi osobiście zabrakło tam hantli zwykłych, ale naprawdę i są takie właśnie talerze, rowerki, bieżnie, no i właśnie dużo takiego sprzętu, takich maszyn do ćwiczeń.
Rowerki. No i siłownia jest naprawdę bogato wyposażona, czynna, bo widziałam, telewizor był.
Mi zabrakło luster tylko tam. Telewizor tak, ale luster nie było, żeby sobie patrzeć, czy się dobrze ćwiczy.
Luster nie było.
Ale tak, to poza tym bardzo dobrze wyposażona ta siłownia, że no, mnie zaskoczyła.
Idziecie na siłownię i możecie jeszcze oprócz tego iść dziecko odprowadzić na salę zabaw.
Tak, no to dziecko niech sobie troszkę posiedzi na tej sali zabaw, bo mamy tutaj jeszcze dużo dodatkowych atrakcji, które już są dodatkowo płatne, bo te, które Wam wymieniłyśmy, są za darmo w cenie biletu, <laughs> chciałam powiedzieć, w cenie noclegu.
A wy na siłownię.
A, jeszcze jest jedna rzecz, o której nie powiedziałyśmy. Jest to taras widokowy z 8 piętra z leżaczkami. O tym nie wiedziałyśmy, dowiedziałyśmy się przypadkiem, bo tego nigdzie nie ma chyba takiej informacji w ogóle o tym tarasie i nikt nam nie mówił. Znalazłyśmy go przypadkiem i tam się udałyśmy i tam faktycznie są leżaczki, można sobie poleżeć w ciszy. Mało osób o nim wie, mało osób na nim się znajduje, więc fajnie można sobie tam skorzystać. Trochę też morze stamtąd widać, więc myślę, że też takie fajne miejsce, żeby sobie wychillować troszeczkę w tym hotelu. I to chyba na tyle z bezpłatnych atrakcji.
Tak, bo to jest wszystko, znaczy się nie, że bezpłatne, tylko w cenie po prostu noclegów. Jak opłacone, to jest po prostu opłacone.
Opłacone już. <laughs> Bo jak już zostawicie to dziecko w tej sali zabaw, to niech ono sobie trochę tam będzie, a wy możecie <laughs> skorzystać z różnych innych rzeczy, jak na przykład masaże, ponieważ tutaj my znajdujemy się w hotelu, który ma też strefę spa, więc można się udać na taki masaż. Tam ceny zaczynały się chyba od 150 zł za jakiś taki najtańszy pakiet do 300.
Bo to różnie, bo są na 40 minut, bo to zależy no właśnie na jaki chcecie zabieg i na ile minut.
Oprócz tego jeszcze w hotelu znajduje się kosmetyczka, więc możecie tutaj sobie skorzystać z usług fryzjerskich również i też atrakcją są kręgle. Też możecie, jak jesteście tutaj większą grupą, zarezerwować sobie tor.
Jeden tor.
Jeden tor 100 zł na godzinę, rezerwacja w recepcji i możecie sobie skorzystać z gry w kręgle, więc też fajnie, że jeżeli właśnie przyjedziecie tutaj, a jak to w Polsce z pogodą różnie, no to zawsze się tutaj jakaś atrakcja znajdzie nawet na miejscu, więc nie musicie gdzieś tam szukać po okolicy.
No, to jest dobre.
Tylko zostać tutaj, nawet jakby była, nie wiem, burza na zewnątrz, nie?
Tak. No, ale nawet jakby grupa jakaś osób przyjechała, mogą po prostu złożyć się i sobie wynająć taki jeden tor, nie?
Albo... No to więc słuchajcie, jeśli chodzi o udogodnienia, to tyle. Mam nadzieję, że Was już <laughs> zainteresowałyśmy, bo naprawdę jest mega. My pierwszy raz jesteśmy w takim hotelu. Jeszcze jeśli chodzi o sam pobyt tutaj, no to właśnie, no i może z takich udogodnień, no to na 11 piętrze mamy jeszcze kawiarnię z tarasem widokowym, na której swoją drogą byłyśmy, a filmy zobaczycie już chyba następny będzie.
A oczywiście, tak. Koniecznie oglądajcie film, w którym jesteśmy,
No właśnie, bo może po prostu tam Wam opowiemy więcej już o tym widoku i o tej kawiarni, więc jeśli chcecie się dowiedzieć, no to wpadajcie i oglądajcie tamten film, jak już się pojawi. Ale powiemy Wam tylko tyle, że widok jest piękny stamtąd. A czy warto tam skosztować kawy? No to dowiecie się z innego filmu.
ale możemy tylko Wam powiedzieć, że ta kawiarnia znajduje się na 11 piętrze, już na samej górze hotelu. To Wam tylko możemy zdradzić.
Tylko tyle, a to czy warto i jakie są ceny, no to już w następnym filmie. Jeszcze jeśli chodzi o jedzonko, no to w tym hotelu znajduje się również druga restauracja. Tam też jest ciasto, które bardzo ładnie wyglądało, więc nie wiem, może nam się jeszcze udaje przetestować. Jeśli tak, no to film na pewno pojawi się na kanale, więc już teraz subskrybujcie ten kanał, żeby go nie przegapić. Ale ta restauracja właśnie, która się znajduje na dole, to ona ma również wejście od razu właśnie na ten tropikalny ogród, więc to też jest fajne, no bo tam sobie siedzicie już tak wśród roślinności. Mega odprężająca, więc też fajnie, tylko no to też są dodatkowo płatne atrakcje, jeśli chodzi o ten hotel, a jeśli chodzi o bezpłatne jedzonko, no to my miałyśmy śniadanko w cenie,
A co możemy powiedzieć o tym śniadanku?
że było pyszne.
Śniadanie to nie wiedziałyśmy, co jeść. Wszystkiego pełno, naprawdę. I jajeczko smażone, i jajeczko gotowane, i jajeczko oprócz tego jeszcze smażone z dodatkami, i kiełbaski, i paróweczki, i na ciepło, i na zimno, i kiełbaska smażona, i serki, i naprawdę
Słuchajcie, no wszystko <laughs> i na słodko, i na słono, i goferki, których chyba nie nagrałyśmy. To Wam tutaj pokażę zdjęcia, jakie goferki w kształcie serduszka. I naprawdę to wszystko tak ładnie wyglądało i było tak pięknie podane. Znaczy nie podane, tylko przygotowane, bo to się samemu bierze, bo to jest szwedzki stół, ale wszystko wyglądało naprawdę mega ładnie, że ja aż miałam ochotę po prostu zjeść wszystko. No i do tego kawka, herbatka i napoje, soczki.
soczki
Aż bym się teraz napiła takiego soczku.
pomarańczowego, taki dobry soczek.
No, jejku, no to było pyszne.
Ale z tym śniadaniem to tylko mogę powiedzieć jeden minus, że za szybko, od godziny 7 do 10, że jednak za krótko.
Za krótko, mogłoby być do 11, nie?
Tak. No i tak może w niedzielę od 7 to tak trzeba szybko rano wstać, bo sami wiecie, jak w takim hotelu to o godzinie 8 to już jest dużo ludzi.
No jak wstaniecie tak o 9 i pójdziecie na śniadanie, to już takie trochę resztki, jeżeli to jest do 10.
Tak, to już jest, uważam, za późno.
No, mogłoby być do 11 czynne. Ja też powiem, że tam sama przestrzeń, żeby sobie właśnie zjeść, jest dość spora i ładna. Jest elegancko.
Bardzo, bardzo elegancko.
Bardzo elegancko i bardzo tak, ja bym powiedziała, że w całym hotelu jest tak prestiżowo. No chociażby bez karty nie wejdziecie na to śniadanko.
Wyśmienite, naprawdę. Śniadanie jest tak serwowane, tyle jest tam wszystkiego, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego spróbować, będąc nawet przez kilka dni.
Nie jesteś w stanie.
No i tak.
Tyle jest tego wszystkiego.
I no jest codziennie coś innego też, nie? No bo wczoraj miałyśmy inne troszeczkę to śniadanko.
Tak.
No i jeśli chodzi właśnie o wyżywienie w tym hotelu, no bo to Was też może interesować, to tutaj można sobie też dokupić pakiet obiady lub obiadokolacja. Obiady i kolacje lub obiadokolacja.
Tak, tylko my tego nie dokupywałyśmy, więc nie wiemy, jak to smakuje i co tam było.
Tam chyba było coś 80 parę złotych.
85 zł była cena.
Za obiady?
Nie za obiadokolacja.
Obiadokolacja? Nie wiemy, co tam serwują i jak to wygląda w ogóle, no bo nie korzystałyśmy z tego. My wolimy jeść na mieście, a gdzie będziemy jeść, no to też dowiecie się z naszych pozostałych filmów. No i słuchajcie, może też powiemy, bo pewnie czekacie na tą informację. Hotel, który wybrałyśmy, to hotel Olimp 4. Mieści się około 400 metrów od plaży.
400. Zależy, którędy się właśnie pójdzie.
Około 5-10 minut i jesteśmy na plaży.
No.
Jeśli chodzi o tą lokalizację, hotel ma 4 gwiazdki. Naszym <laughs> zdaniem zasługuje na 5, bo naprawdę jest super, jest mega. No i aha, powiedzmy, że my tutaj przyjechałyśmy też autem. Do wyboru miałyśmy miejsca parkingowe naziemne, hotelowe lub podziemne. My wybrałyśmy podziemne, różnica była 10 zł za dobę. Może od razu Wam powiemy ceny, że na zewnątrz kosztowało 40 zł, a pod ziemią 50. My polecamy ten hotel. Jest to chyba najlepszy hotel, w jakim spałam. Nie wiem, jak Ty uważasz.
Ja też.
Jest naprawdę super. Jedyny minus to, że właśnie z okna nie mamy tego widoku na morze, ale po prostu takie pokoje już były niedostępne w momencie, gdy my składałyśmy rezerwację, ale jest super, jest fajnie, no wystarczy, że wjedziemy sobie na to 11. piętro i już widoczek mamy, więc nam się bardzo podoba i ja z chęcią bym tu wróciła, bo jednak my jesteśmy dość krótko, więc nie skorzystaliśmy ze wszystkich atrakcji, a jeszcze masaż na nas czeka.
Na pewno tu jeszcze wrócimy.
No to co? To by było na tyle z naszej strony.
Trochę żeśmy zanudzili was chyba tym pokojem i tym hotelem.
Myślisz, że zanudziłyśmy? Ja myślę, że osoby, które właśnie szukają takiego hotelu, no to byłyby zainteresowane tym filmem. Jeśli macie jakieś pytania, no to koniecznie zadawajcie je w komentarzach, a jeśli szukacie kolejnych miejscówek, które warto odwiedzić albo chcecie dowiedzieć się, których miejscówek lepiej unikać, no to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, no bo takich miejsc będzie na tym kanale więcej.
A my co? Żegnamy się i jedziemy dalej.
No właśnie, my jedziemy dalej. A gdzie jedziemy? My już wiemy. Wy jeszcze nie. Dowiecie się już niebawem, także koniecznie zostańcie z nami. Jeśli film Wam się podobał, będzie nam bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i widzimy się już niedługo. Pa!
Pa!